Siemano, jestem Frankowski i witajcie w jednym z finalnych odcinków Hollow Knighta, bo pójdziemy zmierzyć się z bossem, na którego jakby, który jednak jest tytułową postacią, nie Hollow Knight. Mamy Void Heart, więc to dobrze. Pokonaliśmy wszystkich Dreamerów. Mamy wszystkie charmy, zdobyliśmy blessing od tamtej gościuwy. Będziemy musieli jeszcze uzupełnić wpis o wszystkich tych, ale to już zajmiemy się po finalnym odcinku. A tymczasem cóż, nie, mamy, nie pozostało nam nic innego niż pójście do Forgotten Crossroads i zmierzenie się z naszym braciszkiem. Myślę, że jesteśmy gotowi. Myślę, że taki build będzie... Yy, odpo- nie, nie, nie taki build, nie taki build. Przepraszam bardzo. Ja myślę, że mamy tego Long Naila wyposażonego, nie? E, to będzie trudna walka ogólnie. Muszę się przygotować mentalnie. O, jeszcze możemy ten. E, myślę, że Sharp Shadow zamiast Long Naila actually będzie troszeczkę, troszeczkę lepsze, bo większy damage. Więc cyk, cyk. I mamy Black Egg Temple, które się otworzyło i możemy tutaj wejść. Jest Garama. Porozmawiamy z Garama, znaczy Sha, znaczy ten.
Hakana Sagamas.
Okej. O Boże. Pękło. I jest Roaring, więc... Coś jeszcze powie?
La Fenu Venido.
Okej. Wchodzimy. Uff, czy jesteśmy na to gotowi? Jesteśmy na to gotowi. Łańcuchy. Jakieś filary.
I jajo. Możemy sobie usiąść. I chyba to będzie bardzo przydatne dla nas. Inspect. Vessel. Uh, through bound you shall know the state of this world. Hallownest will be whole again. Completion percentage w... w... Yo! Gdzie? Mamy sto jedenaście procent! Ha? Czyli... O mój Boże. O mój Boże, czyli jak pokonamy... Ho... To będziemy mieli sto dwanaście! O mój Boże, zrobiliśmy wszystko. O mój Boże. Dobra, wchodzimy. Jest. Braciszek. Musimy go uwolnić z jego łańcuchów. Uwaga, uwaga. Hollow Knight. O, o Boże. E. Gdzie on jest? E! Czemu? Czemu on się dźgał? Możemy się dostać do jego umysłu?
Znaczy wiecie, to nie jest tak, że my się z nim bijemy, bo chcemy się z nim bić. Bo on też nie chce się z nami bić. Aha, nie mogę nawet zajrzeć do jego umysłu. O Boże, umarliśmy. Dobra, ale to nieważne, bo jakby to jest dopiero pierwsze podejście. Będzie na nas czekał. O! Czyli on też chce walczyć z tym Radiance, nie? On wie, że on jest przejęty, nie? Że to nie jest on. No w sumie widać, że to jakby nie on. O! Jest! Garama. Get good. Wchodzimy do jego umysłu. I jak to mawiali? Czy będziemy walczyć ze słońcem? Chyba tak. The Radiance. Dobra. O Boże.
O, okej. Okay. Um, dla takiej, dla waszej informacji, um, tak, będziemy musieli za każdym razem walczyć z tym, z Hollow Knightem. I e, myślę, że przyda nam się Quick Focus. E, I zamiast tego weźmiemy sobie Long Naila. I będę oczywiście tylko przechodził do walki z Radiance, skoro już pokonaliśmy yy, Hollow Knighta, więc no. Okej. Get good. Po raz drugi. I od razu już będziemy przechodzić do walki z Radiance. Get good po raz trzeci.
Okej. Come on. Nie, nie. Dobra, druga faza. Kur... Okej, druga faza.
Jest! Jest, kur... Jest! I napierdzielamy! Jest!
Ukończyliśmy Hollow Knighta. Okej. Ej. Dla mnie to jest dziwne, nie? Jakby niektóre bossy mi zajmowały dłużej do ubicia niż Radiance. Nie no, to jest absolutne kino, nie? Jakby ukończyliśmy Hollow Knighta, nie? Jakby... O mój Boże. Zrobiliśmy to po dwudziestu dziewięciu odcinkach od rozpoczęcia serii. Pokonaliśmy Radiance. I to była ta statua, o której nie chciałem spoilerować wcześniej, ta na Crystal Peaku. To było Radiance. To było te światło, to było... I teraz ogólnie mogę wam opowiedzieć, jeśli nie zwracaliście uwagi na cały lore, jakby okej. Okay. Yy, ogólnie um, był sobie yy, było sobie Hallownest. I yy, rządził yy, nim, rządziła nim yy, królowa o nazwie Radiance. Pewnego dnia Pale King przyszedł do Hallownest i yy, jakby zaczął dawać świadomość tym robaczkom. I ogólnie E, Radiance się nie spodobało to, co robił, więc e, wzięła ona, e, sprowadziła infekcję na te wszystkie robaki, na umysły ich i e, później Pale King chciał e, jakby zamknąć Radiance, aby nie było tej infekcji. Ale y, przez to, że y, jak tam y, tworzył te wszystkie vessels y, i miał tego ulubieńca swojego, tego Hollow Knighta, to y, on już nie był Hollow, więc mm, troszeczkę z niego zaczęło wypływać te, ta infekcja cała. I później przychodzi się do Hallownesta i idzie to wszystko zatamować, nie? Aby nie było tej infekcji. Game completion. sto jedenaście procent, czyli jednak to nie był ten. Co, coś jeszcze ominęliśmy. Jakiegoś bossa możliwe. Ciekawe. Steel Soul Mold. Uuu, jest nowe tło. Void. Nice. Jest sto jedenaście procent. Black Egg. I teraz chyba byśmy mogli zrobić kolejny, kolejny ending. A to już nie w tym odcinku. Jak to wygląda? Wszystko to samo w sumie. Możemy sobie polatać teraz wszędzie. Chyba ten jeden procent jest od tych, od tego wpisu do journala. Tych wszystkich wpisów. Więc tym będzie trzeba się zająć. W sumie można zrobić teraz szyb-, na szybko ten jeden ending. Like. Będziemy mieli... To jest drugi ending, to jest, że zabijamy Hollow Knighta typowo. I później hol-, te Panteony. Będziemy musieli robić. A właśnie, tak, e, czekajcie, tak... A, teraz nie pokażę. Takiego builda używałem. No.
Teraz różnica jest taka, że nie używamy Dream Naila, tylko po prostu go napierdzielamy. I mamy kolejny ending, basically. Musimy pochłonąć teraz światło. I to jest drugi ending, Sealed Siblings. Są jeszcze trzy chyba. Znaczy, jeszcze jeden jest, kiedy nie mamy Void Hearta, ale to niestety nie będę mógł już na tym save'ie zrobić. I dwa są z Panteonów. Pierwszy, kiedy się zbierze kwiatek, drugi, kiedy się go nie zbierze. I no. E, więc cóż. Mogę pominąć to, bo już widziałem to? Czy nie? Chyba, chyba musimy sobie pooglądać jeszcze. O, teraz mamy inne. Okej. Ciekawe. Anyways, e, cóż, e, w ostatnim raczej odcinku niepanteonowym e, zrobimy sobie e, Hunter cały. Cały Hunter. O, mamy... A, no tak.
La fenu venido.
Zapomniałem, że my jesteśmy teraz w stanie przed pokonaniem Hollow Knighta. E, niestety nie można sobie poeksplorować Hallownest, kiedy nie ma infekcji.
I co? Mogę powiedzieć? To było łatwe. Znaczy, jakby rozumiem, kilka razy umarłem, nie? Ale wciąż to było łatwa, łatwa walka była. Um, mamy sto jedenaście procent. Zgaduję właśnie, że journal jest nam potrzebny, aby... O, widzicie? Odblokowało nam się czwarty Panteon. Ale to chyba w Godseeker mode chyba. Więc porobimy sobie y, następnym razem y, Hunter Journal, aby po prostu mieć te sto dwanaście procent i dostać achievementa, a tymczasem trzymać się, do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce w y, kolejnym materiale z Hollow Knighta i później raczej Panteony sobie porobimy, więc y, pa pa.